Kim jest ten nowy w klasie? To Kacper, nasz szkolny szpieg. Kacper Bond, agent zero zero Szkoła. Hej Bartek, złamał ci się ołówek? Jeśli chcesz, weź nowy z mojego stojaka. Dzięki, kumplu, mam zapas, nie trzeba. O raju, czy to dynamit? Przetnij dużą rolkę po folii w trzy części. Sklej je razem. Odrysuj krawędzie na grubej tekturze. Wytnij. I przyklej dno klejem na gorąco. Pomaluj rolki na czerwono. Dodaj paski czarnego papieru piankowego dookoła i sznurek jako lont dynamitu. Dodaj naklejkę. Odrobinę przypal lont. Kacper, możesz opuścić schron. To nie jest prawdziwy dynamit. To jest mój wybuchowy stojak na przybory. Spójrz, zmieści wszystkie moje kredki i długopisy. Nie bój się, tylko wygląda wybuchowo. Kochamy robić kawały naszemu nauczycielowi geografii, a zwłaszcza markerem ze szpiegowskim laserem. Przetnij zatyczkę markera, zamknij go i przyklej kieszonkowy laser do zatyczki. Dodaj więcej kleju. Owiń całość w papier marszczony. Zrób nacięcie na zakrętce tak, żeby marker otwierał się. Nauczyciel nie rozumie, co tu się wyprawia. Czyja to sprawka? Rudowłosa nie ma z tym nic wspólnego. Ona tylko grzecznie robi notatki markerem. Nauczyciel jest taki łatwowierny. Nauczyciel z łatwością może stwierdzić, kto ściąga na sprawdzianie. Zawsze ma przy sobie swój szpiegowski notatnik. Wytnij otwór w notatniku pasujący wielkością do obudowy telefonu. Włóż etui do środka. Odrysuj otwór na aparat i flash. Wytnij otwór w tylnej okładce notesu. Dodaj obudowę wewnątrz dwustronną taśmą.
Pomaluj notes farbą akrylową. Ukryj otwór w tylnej okładce rysunkiem oka. Namaluj oczy na całej okładce. Zaczynamy szpiegowanie. Nieważne jak bardzo rudowłosa stara się ukryć swoją ściągę, nauczyciel doskonale widzi wszystko przez swój notatnik. Zostałaś przyłapana na gorącym uczynku. Skąd on wie, że ściągałam? Przecież tylko gapi się w swój zeszyt. Kacper ma swój podręczny zestaw szpiega. To jego super tajny produkt do zbierania odcisków palców. Przetestujmy go. Dodajmy etykietkę o treści farba do odcisków palców do butelki korektora. A także przyklejmy klejem na gorąco etykietkę do obu stron przezroczystej rolki taśmy. Umieść korektor i taśmę w torebce. Włóż do środka wydrukowaną kartę na odcisk palca. Dodaj etykietkę z napisem ściśle tajne. Mój zestaw jest prosty w użyciu. Wystarczy wycieniować komórkę ołówkiem. Następnie nałożyć farby do zdjęcia odcisku i przycisnąć. Proszę bardzo, twoje linie papilarne. Ale jak niby moje odciski mają ci pomóc? Użyjmy twojego zestawu na nauczycielu. Gdy tylko wyszedł, zbieramy jego odciski z globusa. Użyjmy taśmy. A teraz wykorzystajmy odciski do odblokowania telefonu. Nie wyszło. Nasz genialny plan jednak nie był taki genialny. Może telefon jest ustawiony na odcisk pani Marii, a nie nowego psora. To porażka młodocianych szpiegów. Kacper wpada na nowy sposób przekazywania notatek w klasie. Potrzebny do tego jest szpiegowski pędzel ze specjalną mieszanką. Otwórz pędzel do akwareli, potnij świecące w ciemności bransoletki i wlej płyn do środka pędzla. Zakręć z powrotem. Dodaj etykietkę. Młodociani szpiedzy przekazują między sobą swoje sekrety, a nauczyciel ich nie zobaczy, chyba że odkryje ich sekret. Wystarczyło poświecić lampą U V na biurko i wszystkie tajne dokumenty odkryły się przed nim. Jak mogliśmy zapomnieć, że nasz nauczyciel za młodu pracował dla tajnych służb dyrektora? Uważaj, pani Mario, ktoś cię szpieguje z daleka. Bartek spędził całą lekcję zaglądając w cudze notatki i do nauczycielki przez jego nową lornetkę.
Odetnij kawałek z pustej rolki papierowego ręcznika. Potnij rolkę od papieru toaletowego w ten sam sposób. Odrysuj tubki na przezroczystym plastiku. Wytnij cztery kółka. Dodaj oprawki z czarnego papieru piankowego. Przyklej kawałki plastiku do rolki. Udekoruj krawędzie paskiem czarnego papieru piankowego. Zrób cztery soczewki do lornetki. Włóż je w długie rolki. Przyklej klejem na gorąco kawałek grubej tektury. Złącz w ten sposób lornetkę. Pomaluj ją farbą akrylową. Zdejmij soczewki i włóż kredki do środka, jak do piórnika. Pani Maria zaraz oszaleje. Odłóż tą lornetkę i przestań mnie szpiegować. To tylko piórnik, proszę pani. Pani Maria powoli dostaje paranoi. Przydałyby się jej wakacje. Dobrze, kto zna odpowiedź na pytanie? Rudowłosa, no już, do tablicy. Wszystko tylko nie to. Nie jest przygotowana nic a nic. Ale wie, jak szybko zmienić swój styl jej podręcznym zestawem tajniaka. Ulep nos z piankoliny. Pokoloruj go farbą akrylową w kolorze skóry. Przyklej nos do okularów. Wytnij wąsy z czarnego filcu. Dodaj je paskiem taśmy dwustronnej. Złóż kawałek rozciągliwego materiału na pół. Odrysuj na nim czapkę. Wytnij. Zrób dwie sztuki. Odwróć na drugą stronę. Pokryj boki tekturowego pudełka dekoracyjnym papierem. Dodaj etykietkę do kartonowej pokrywki. Przyklej ją klejem na gorąco. Włóż czapkę, okulary z nosem i sztuczny wąs do pudełka.
Gdy nauczyciel nie patrzy, rudowłosa szybko zmienia swój strój. Sztuczny nos, czapka i oczywiście wąsy. Teraz wygląda jak Groucho Marx. Nauczyciel zgłupiał. Jesteś nowym uczniem? Wnioskując po wąsie, nie pierwszy raz powtarzasz rok. Idź do dyrektora. A Kacper zostaje wezwany do odpowiedzi. Jest kolejny na liście. Nauczyciel porwał swój notatnik. Jak niby ma teraz nauczać? Kacper wie, co trzeba zrobić. Mów mi, Kacper Bond. Zrób otwór w zatyczce od kleju, używając końcówki pistoletu na klej na gorąco. Wyrównaj krawędzie otworu nożem. Umieść zakrętkę na zabawkowym pistolecie jako tłumik. Umieść klej w sztyfcie w zakrętce. Pomaluj tubkę kleju czarną farbą akrylową, pasującą kolorem do pistoletu. Kacper celuje do nauczyciela. Nie strzelaj! Zrelaksuj się. To tłumik z kleju. Szybko naprawi twój notes. Moja spluwa nie jest niebezpieczna. Agent Kacper Bond zawsze będzie stał na straży wiedzy. Nauczyciel dyktuje nam rzeczy do zanotowania, ale Kacper wybrał sobie nietypowy ołówek do pisania. Pokryj pergamin wazeliną, dodaj kroplę kleju na gorąco i umieść w nim słomkę koktajlową. Zetrzyj świeczkę, roztop w kuchence mikrofalowej, wlej do słomki. Potnij i usuń słomkę, gdy wosk wewnątrz niej stwardnieje. Zatemperuj końcówkę, by przypominała ołówek. Przymocuj etykietkę. Kacper, coś nie tak? Nie widzę twoich notatek. Czy uczysz się ich na pamięć? Nie. Mam specjalny ołówek do ściśle tajnych informacji. Wystarczy przejechać moje notatki markerem i staną się widoczne. Oto nowa technologia przeciwko ściąganiu prosto od agentów wywiadu. Kacper dostał pracę wykwalifikowanego szkolnego szpiega. Zaczął więc chodzić do klasy z prawdziwą tajniacką walizką zamiast plecaka. Zdejmij mocowanie z segregatora i pokryj dziury klejem na gorąco.
Wklej tekturowy bok. Pokryj segregator chromem w sprayu. Przyklej zamocowanie z rzepu. Dodaj plastikową rączkę. Wytnij otwory na szpiegowskie gadżety z arkusza gumy piankowej. Umieść elementy wewnątrz walizki. Kacper zmienił się nie do poznania. W jego teczce jest tyle ciekawych rzeczy. To zestaw licealnego agenta. Nie martw się, rudowłosa, szpieg Kacper czuwa. Podobały Ci się nasze przybory szkolne dla szpiegów? Napisz w komentarzu, które z tajniackich urządzeń przyniósłbyś na lekcję. Ołówkową lornetkę, pistolet z kleju w sztyfcie czy zestaw do linii papilarnych. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych szpiegowskich lifehacków od Trum Trum.